Wymownie kropka p l. Dobrze powiedziane. Moje uszanowanie. Nazywam się Kamil Prabucki i witam w kolejnej kawiarence literackiej. Dzisiaj przed nami fragment prozy pani Sabiny Waszut. Książka nazywa się Narzeczona z getta. Zapraszam. Wciska mnie w krzesło. Pochylam głowę tak nisko, jak tylko mogę i udaję, że wciąż wpatruję się w zdjęcie kamienicy przy ulicy Planty siedem. Przecież dziadek był dobrym człowiekiem. Słyszę głos Marcina. Odmieniony. Drżący. Był wspaniałym ojcem i dziadkiem. I dobrym mężem. Pamiętasz, jak uczył cię łowić ryby? Albo jak godzinami nosił cię na barana po lesie i opowiadał o wszystkim, co tam rośnie. Mną opiekował się tak samo, choć w powojennych latach mężczyźni rzadko bawili się z dziećmi. To była raczej rola kobiet. To dlaczego? Czy Żydzi zrobili mu jakąś krzywdę? Przecież oni ledwie przeżyli wojnę. Była pewnie garstka tych, co wrócili. Ludzie powinni się nimi zająć. Władysław zaczyna się śmiać, ale smutny jest ten śmiech. Po wojnie każdy opiekował się samym sobą. Ludzie leczyli rany. Teraz modne jest określenie zespół stresu pourazowego. Myślę, że w tamtych czasach wszyscy z nim walczyliśmy. Ponoć ludzie podejmują wówczas nieracjonalne decyzje. Robią rzeczy, których nigdy by nie zrobili. Skrzywdzeni przez wojnę szukali sobie wrogów, których mogli obwiniać. Żydzi byli inni, obcy. Nawet jeśli od lat mieszkali obok. Propaganda hitlerowców jeszcze to przeświadczenie wzmocniła. Hitlera nie było, ale ziarno, które zasiał w głowach, nadal rosło. Poza tym ludzie podczas wojny robili straszne rzeczy, aby przeżyć. Nie wszyscy byli bohaterami i nie można się temu dziwić. Kiedy przykładają ci lufę do skroni i każą łapać Żydów po lesie, zrobisz to. Kiedy nie masz gdzie położyć spać własnych dzieci, wejdziesz do domu Żyda, bo przecież on już pewnie dawno zginął. Ale oni wracali. Trudno było im w oczy patrzeć. Łatwiej usprawiedliwić siebie i uznać, że zasłużyli, że są źli, bo z dzieci krew spuszczają.
Ludzki umysł to prosty mechanizm, mój drogi. Przerażająco prosty. Władysław milknie na chwilę. Robi głęboki wdech. No ale dosyć tego. Mówi głośniej i klaszcze w dłonie, jakby hałas miał przepędzić przygnębienie. Przecież nie przyjechaliście tu po takie smutne historie. Trzeba się zakręcić wokół obiadu. Pomóżcie mi, to szybciej zjemy. Nie jestem głodna, ale ochoczo zrywam się z krzesła i podchodzę do kredensu, aby wyciągnąć talerze. Też pragnę, żeby zły nastrój prysł. Żeby Marcin, który siedzi za stołem, skulony i pobladły, przestał myśleć o ukochanym dziadku, który chciał zabijać Żydów. Przy obiedzie rozmawiamy już o zupełnie innych rzeczach. O wyjeździe Marcina. Teść każe sobie opowiadać o Bangkoku i o tym, jak żyje się w Tajlandii. Cytujemy mu całe fragmenty z przewodnika. Żegnamy się, gdy za oknem robi się już ciemno. A jeśli chodzi o szafę, szepcze, kiedy przytula mnie do siebie. To może na tylnej ścianie znajdziesz naklejoną etykietę zakładu, który zrobił mebel. Możliwe, że to ci w czymś pomoże. Całą drogę próbuję sobie przypomnieć, czy na szafie było coś naklejone. I aż boli mnie brzuch ze zdenerwowania, że być może zdarto nalepkę podczas renowacji. Pomożesz mi? Proszę Marcina, gdy jeszcze w płaszczu i w butach wpadam do sypialni i próbuję odsunąć szafę od ściany. Mąż powoli ściąga sweter i wiesza go na oparciu krzesła, a potem do mnie podchodzi. Przestań. Ojciec niepotrzebnie cię nakręcił, stwierdza spokojnie, a mnie nic tak nie wyprowadza z równowagi, jak jego spokój. Przecież proszę cię tylko o odsunięcie szafy. Chcę zerknąć. Co w tym takiego złego? Bo to nie ma sensu. To tylko szafa. Nie chcę się z nim kłócić dzień przed wyjazdem, więc już nic nie mówię. Tylko naprężam wszystkie mięśnie i jakoś udaje mi się przesunąć mebel o kilka centymetrów. Próbuję się za niego wsunąć, ale szczelina jest zbyt mała. Znów szarpię i pcham. Marcin wciąż stoi obok i przygląda się temu, co robię. Sapię z wysiłku. Centymetr do przodu, za mało. Czuję, jak w oczach gromadzą mi się łzy. Ze złości na Marcina, z własnej bezradności. Pomóż mi! Krzyczę. Dopiero wtedy Marcin łapie za drzwi i razem już bez problemów odsuwamy szafę. Wchodzę za nią. Szukam. Jest!
Na środku przyklejono sporą kartkę. Widać wypukłość, lekko odstające brzegi. Niestety, została pochlapana farbą. Zdrapuję ją paznokciem. Schodzi, ale muszę to robić bardzo delikatnie. To nic nie da, Basiu. Ty nie szukasz żadnej dziewczyny. Ty chcesz uratować Olę. Co? Zamiast bawić się w archeologa, idź do swojego lekarza. Opowiedz mu o tym, co się dzieje. Zaprzeczam. Całą sobą. Przywieram plecami do ściany za mną i kręcę głową. Tak gwałtownie, że aż strzela mi w karku, szumi w uszach. To nie ma związku z Olą. Wciąż krzyczę. Nie wiem, dlaczego tak do tego podchodzisz. Powinnaś iść do psychiatry, który cię wcześniej prowadził. Powtarza Marcin i kładzie mi ręce na ramionach. To wszystko nie jest normalne. Masz urojenia. O mamy. Zrzucam z siebie jego dłonie. Może twój tata ma rację. Rzucam, mrużąc z wściekłości oczy. Teraz widzę w Marcinie wszystkie jego złe cechy. Wszystko, czego w nim nie lubię. Z czym miał rację? Twarz Marcina tężeje. Chyba już wie, co mu odpowiem. Jesteś antysemitą. Nie cierpisz Żydów, dlatego tak cię drażnią moje poszukiwania. Oczy Marcina rozszerzają się. Nie wierzy w to, co słyszy. Ja też w to nie wierzę. Ani przez chwilę nie posądzałabym mojego męża o takie poglądy. Wiem, że w tym, co mówię, nie ma ani źdźbła prawdy. Ale to teraz jedyny sposób, by dał mi spokój, by przestał mówić o Oli. Zwariowałaś, odzywa się w końcu. Cicho i na pozór bez żadnych emocji. Jego głos sprawia, że po plecach przechodzi mi zimny dreszcz. Gdy się odwraca i wychodzi z pokoju, chcę za nim pobiec. Chcę go przeprosić i obiecać, że pozbędę się szafy. I już nigdy nie wrócimy do tej historii. Nie mogę. Pozwalam mojemu mężowi spędzić noc na kanapie, a rankiem następnego dnia wyjść bez pożegnania z domu. Opuścić mnie na kilka miesięcy. Gdy stoję w oknie, patrząc jak wsiada do zamówionej taksówki, która ma go zawieźć na lotnisko, nie wiem, czy nie odjeżdża na zawsze. Czuję się porzucona i samotna. Nawet nie próbuję powstrzymać szlochu. Przecież i tak nikt mnie nie usłyszy. W końcu, po kilku godzinach płaczu i obwiniania siebie za głupotę, a Marcina za to, że nie potrafił się przełamać i mi pomóc, zasypiam z głową wciśniętą w wilgotną poduszkę.
Tym razem nie nawiedza mnie Estera. W snach przychodzi do mnie ktoś, kogo panicznie się boję. Moja siostra. Moja Ola. Bardzo Państwu dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Polecam oczywiście tę lekturę. Pozdrawiam i życzę rychłej wiosny. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.